Na początku, na początku to zrzuciłem żagle i poszedłem spać, bo nie było wiatru. No, ja tą nockę miałem w miarę spokojną, nie licząc tego cholernego rybola, który już nie pamiętam jak się nazywał, który mi wył tu obok cały czas. E, więc, ale cokolwiek to spałem, znaczy demolowałem telefon komórkowy przy okazji, nie wiem jakim cudem. I pierwsza nocka to było dokładnie czternaście przecinek osiem mili między godziną jedenastą czterdzieści, to był poniedziałek, jak się nie mylę, a ósmą rano we wtorek. A później już było całkiem nieźle od następnego dnia, bo wtedy już fajnie zaczęło wiać. Jak przechodziłem, znaczy rutę to przechodziłem w takim pełnym bajdewindzie nawet, więc tam nie było problemu. Później zaczęło coś troszkę odkręcać i zaczęło się już taka konkretna jazda, bo w nocy przyszły paskudne takie chmury burzowe. Zrzuciłem grota wcześniej, jeździłem na, na samym foku na początku marszowym. Ja tylko miałem problemy, bo wywoziło mnie na tym foku, miałem za dużo żagla, aż w końcu stwierdziłem dosyć tego, idę spać. <laughs> Zrzuciłem żagiel, wstawiłem sztormowego i wyrzuciłem dryfkotwę za rufę. I ten, i walnąłem się do spania. Ponieważ strasznie mi się chciało spać i większość trasy miałem ten problem, że bardzo dużo spałem i bardzo mi się spać chciało, nie wiem o co chodzi. Albo to zmęczenie całościowe, albo stres, albo to wszystko na raz i to, na, na początku pewnie jeszcze objaw choroby morskiej jakiejś. Bardzo nieregularny tryb życia, bo jednego dnia nie było kłopotu z jedzeniem, drugiego dnia na przykład potrafiłem rano zjeść e, kurczę, o godzinie szóstej jabłko i nic nie jeść do dwudziestej czwartej w nocy, e, bo nie było jak za bardzo. Więc może, może gdyby się to trwało dłużej, nawet w takich warunkach i człowiek jakiś, jakąś stabilizację by złapał, jakiś rytm, to, to wyszłoby lepiej. I dzięki Bogu, a znaczy Grześkowi za A I S a, bo dawało mi ten niesamowity komfort to, że przynajmniej wiedziałem, że jakiś duży mnie nie rozjedzie. Przecież, no i jak jestem dalej w morzu, jest szansa, że nie spotkam żadnego rybola małego. Bo nie bardzo mają gdzie tam płynąć małe rybole, bo duże ok, a duże będą za I S em, nie? Tutaj jest spory ruch, bo ja też miałem spotkanie bliskie ze statkiem, na szczęście ta bliskość zamknęła się w odległości półtora mili. Wstałem, spojrzałem na A I S a, zobaczyłem statki, a tu parę mil, tu parę mil, spoko. Wyszedłem, wyłączyłem go, bo już no, musiałem oszczędzać prąd, bo słońca było bardzo mało już od paru dni, generalnie coraz mniej prądu w akumulatorze, a chciałem przede wszystkim mieć tego A I S a pod Teneryfę. Jak tu będzie duży ruch, żeby w razie trudnych warunków no, coś widzieć, a nie na zasadzie, że dobra, to ja jadę w morze, bo jest bezpieczniej, nie?
No i wyszedłem na pokład, a miałem strasznie rozpiźdę do góry, bo, bo w nocy chyba trzy razy zmieniałem żagle. A później były jakieś, jak, jakieś burze przechodziły i generalnie wszystko było powiązane tak byle jak, byle nie wpadało do wody. Posprzątałem pokład, to minęło dobrych kilkadziesiąt minut, to jest fakt. I ja się specjalnie nie rozglądałem, była bardzo wysoka fala. Nie, po, nie wiem, no pięć sześć metrów spokojnie. I w końcu siadłem, stwierdziłem, dobra, to odwiązuję ster <laughs> i, i tego, i, i ruszamy. I w tym momencie obejrzałem się, fala wyniosła mnie do góry, ja patrzę, a ja widzę już odkosy przed yy, tego, od fali dziobowej statku. I tak, no to super. I tak myślę, no przy tych warunkach to ja nie mam szans pojechać w bok, yy, bo jest za duża fala i najzwyczajniej w świecie zacznie mnie rolować i przestawiać. Nie będę miał żadnej sterowności, będę kręcił tam kółka. Więc, więc zmieniłem kurs, no nie wiem, może pięćdziesiąt stopni, tyle ile mogłem w tych warunkach. Gumy na ster z powrotem. Yy, rzuciłem się do, do radia, włączam radio, włączam A I S-a, bo nie wiedziałem, czy będę musiał wołać wszystkie statki w okolicy, żeby zmieniały kurs. Yy, czy, czy uda mi się tego yy, wyhaczyć, który statek konkretnie jest. A I S ma tak, że po włączeniu od razu podaje listę statków, tylko że na początku tylko i wyłącznie numerem M S I. Dopiero później, po, czasem po kilku minutach ładuje wszystkie informacje o statkach. A tu okazało się, że w ciągu no, trzydziestu sekund jest Anangel Legend. <laughs> To to nazwa. E, ten, więc wywołuję i mówię, on odezwał się spokojnym głosem, a ja mówię, że jestem na jego kursie. On, okej. <laughs> Taka siła spokoju z drugiej strony, nie? I tak patrzę na ten statek, no chyba zaczyna jechać po mojej lewej burcie, tak dziób bardziej, nie? Nie wiem, czy to kwestia akurat, że mnie tak wyniosło na fali, że mi się tak wydaje, ale rzuciłem się do A I S-a z powrotem, no rzeczywiście zmienił kurs, bo zapamiętałem jego kurs wcześniejszy i teraz widzę, że rzeczywiście zmienia, zmienia się. Poczekałem troszkę, jak tego, jak zmienił kurs o dziesięć stopni i <laughs> krzyknąłem przez radio, że dziękuję bardzo, jest okej. No jeszcze spytał, czy wszystko w ogóle jest w porządku na jachcie, czy nie mam kłopotów. Yy, powiedziałem, że tak, że jest wszystko w porządku i popłynął dalej.